Usłysz nasze głosy.
W poniedziałek trzydziestego pierwszego sierpnia self-adwokaci działający w ramach Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Jarosławiu uczestniczyli w sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
Znajdujemy się w Urzędzie Marszałkowskim e, dzięki zaproszeniu pana marszałka.
Self-adwokaci skorzystali z okazji i porozmawiali z radnymi na temat ich pracy, a także poruszyli kwestie związane z sytuacją osób niepełnosprawnych.
Przedstawiliśmy, co robimy w tym projekcie, jak również rozdaliśmy kwartalniki.
Mieliśmy okazję porozmawiać z radnymi na temat osób niepełnosprawnych. Nazywam się Natalia Kieler. Wiem, że pani jest sejm, radną sejmiku z powiatu jarosławskiego, Jarosławianką. I chciałam zadać pytanie. Pierwsze pytanie jakie? No to jakie są pani wnioski po przybyciu w ośrodkach w Krośnie, w Rymanu, Zdrój i w Jarosławiu?
Dzień dobry, witam Państwa. No przede wszystkim wnioski nasuwają się takie, że jest, istnieje potrzeba ogromnych zmian systemowych, e, jeśli chodzi o rozwiązania prawne dotyczące osób niepełnosprawnych. Źle funkcjonuje system orzecznictwa. Osoba niepełnosprawna, e, która stara się o jakieś świadczenia, często musi przechodzić przez wiele komisji. Jest wiele, jest kilka komisji i instytucji, które rozstrzygają o sprawach osób niepełnosprawnych. Ten system powinien ulec zmianie, powinien zostać ujednolicony. Kolejną sprawą jest to, że osoba niepełnosprawna musi czuć wsparcie ze strony i państwa, i samorządu, zarówno na poziomie świadczeń, które otrzymuje, opieki, opieki i całej infrastruktury, która zapewnia opiekę nad takimi osobami, i musi to funkcjonować w taki sposób, żeby osoby niepełnosprawne, które, które przecież są członkami naszej społeczności, muszą czuć, odczuwać wsparcie ze strony władz i na poziomie samorządu, i na poziomie państwa, jak również ze strony współmieszkańców, współobywateli, którzy, z którymi współtworzą tę, tę społeczność.
Czy w sejmiku są poruszane tematy na temat niepełnosprawności osób?
Tak.
Niepełnosprawności.
Tak, oczywiście. Sejmik, każdy sejmik województwa dysponuje środkami finansowymi przyznanymi przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. To jest fundusz działający na poziomie centralnym, który jakby we współpracy pod nadzorem Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, które niejako obsługuje tę kwestię, tę, tę część szeroko pojętej polityki społecznej, w której, w której skład wchodzą również problemy dotyczące osób niepełnosprawnych.
Przekierowuje te środki do samorządów, w tym momencie do województwa, do Sejmiku Województwa Podkarpackiego, ale też innych województw i te środki zostaj-, zostają rozdysponowane na różne inwestycje tworzy-, dla, związane z funkcjonowaniem osób niepełnosprawnych, w tym między innymi na przykład na tworzenie zakładów aktywności zawodowej, które zapewniają osobom niepełnosprawnym zatrudnienie.
Była Pani w ośrodku w Jarosławiu. Co najbardziej wzruszyło Pani serce? Co najbardziej Pani się podobało?
Myślę, że największe wrażenie zrobił na mnie właśnie zakład aktywności zawodowej i to, że te osoby niepełnosprawne mogą znaleźć zatrudnienie, mogą czuć się pełnoprawnymi członkami naszej społeczności, że powstają wspaniałe produkty, świece, które, które są produkowane w Zazie w Jarosławiu, podpałki i, i szereg innych produktów, które zachwycają swoim pięknem, profesjonalizmem wykonania, a przy tym są to, są to, jest to inicjatywa, która, tak jak powiedziałam, z jednej strony zapewnia zatrudnienie oso- osobom niepełnosprawnym, z drugiej strony to są produkty tak wysokiej jakości, że powinny w mojej opinii i w jakiejś sferze już się tak dzieje, zostać sprzedawane, ponieważ to jest produkt, który śmiało może konkurować z produktem wykonanym metodą taką masową, fabryczną w, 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 w fabryce.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym zapytać pana, jakie funkcje są wykonywane na temat osób niepełnosprawnych?
Jeżeli chodzi o tutaj Sejmik Samorządowy Województwa Podkarpackiego, no są przyjmowane różne programy, które dotyczą osób niepełnosprawnych. Myślę, że wiele zadań finansujemy, jeżeli chodzi o program rozwoju obszarów wiejskich, bo tam są różne też pieniądze, które też między innymi dotyczą właśnie tej dziedziny. Myślę, że jest to dla nas też ważną rzeczą, ażeby pomoc niepełnosprawnym była niesiona tutaj ze strony samorządu województwa, który się troszczy o to, żeby różne czy przy budowie dróg, chodników, te bariery różnego rodzaju, które są usprawniające poruszanie się niepełnosprawnym, żeby były tutaj wprowadzane i zachowywane. Zresztą też przez różnych instytucjach samorządu, samorządu województwa podkarpackiego, zresztą widać tutaj u nas nad budynku, że wiele wind, podjazdów jest wykonywane po to, żeby łatwiej tutaj było dotrzeć.
Czy na co dzień przychodzą do Pana osoby niepełnosprawne ze swoimi problemami?
Y, Tak, ja mam parę osób zatrudnionych e, właśnie e, o, z takim orzeczeniem. Nie jest to firma, która zatrudnia i jest e, zakładem pracy chronionej, ale też mam bogate doświadczenie we współpracy e, z niepełnosprawnymi, uczestnicząc e, w różnych formach, e, współpracując ze stowarzyszeniami właśnie i angażując się w te sprawy, w pokonywaniu barier mm, i przeszkód, y, aktywacji ludzi, y, w szczególności ludzi młodych, którzy oczekują pomocy.
Czy utkwiło coś pana w pamięci, jak pan jest radnym, co przyszła osoba niepełnosprawna do pana i jakąś taką historię, która utkwiła w pana pamięci?
Ja myślę tak, że mam na myśli chłopaka z miejscowości nieopodal, w której żyję i mieszkam, to jest Dębicy, gdzie uczyła moja żona. Obserwowałem to, to, to dziecko kiedyś tam, ono później zniknęło i właściwie można powiedzieć, ktoś tam powiedział, z tego chłopaka to nic nie będzie, przepraszam za tego typu sformułowanie, ale okazało się, ja go spotkałem po paru latach właśnie dzisiaj w warsztatach terapii zajęciowej, gdzie on świetnie nie tylko radzi sobie, ale pomaga innym i jest adoptowany do środowiska, pomimo jego dosyć takiej dużej choroby.
Jaka jest satysfakcja z tego, że jest pan radnym? Co najbardziej sprawia panu radość z tego, że jest pan radnym?
Tak, chęć dzielenia się tym, bo dzięki Bogu i ludziom, bo tak to powtarzam, obdarowany zostałem jakimiś tam talentami i dobrami. I jeśli tu no właściwie bezinteresownie ten czas poświęcam, to po to, żeby spłacać dług wdzięczności wobec tych wcześniej wymienionych istotnych rzeczy.
Jeszcze mam jedno pytanie. Jesteśmy self-adwokatami i czy my byśmy my moglibyśmy uczestniczyć w takiej y, radzie sej, y, sejmiku i w ogóle rozmawiać, y, no po prostu rozmawiać z innymi na temat, wypowie- wypowiedzieć się w naszym imieniu i innych osób niepełnosprawnych.
Rozumiem. No jest pewna zasada, która wynika ze statutu, jeśli chodzi o zabieranie głosu, ale zawsze głos w czasie obrad może być udzielony każdemu, kto jest oczywiście gościem, ale są oczywiście różnego rodzaju formuły, które można i mało tego, należy zaaranżować, żeby bliżej poznać świat ludzi, którzy borykają się z różnego rodzaju schorzeniem. To jest No to powinna być radość relacji i rozmowy i nie litości, ale partnerstwa. Tego ludzie niepełnosprawni potrzebują. Ja to tak myślę, bo dzięki Bogu, no, wydaje mi się, że jestem zdrowy, ale traktowanie się po partnersku i angażowanie się w ich sprawy, w sprawy niepełnosprawnych na równi z ludźmi pełnosprawnymi.
Reprezentanci self-adwokatów mieli również możliwość rozmowy z panem marszałkiem Władysławem Ortylem, który wspomniał o forum self-adwokatów, w którym uczestniczył, jak i o zbliżającej się ogólnopolskiej konferencji pod nazwą Usłysz nasze głosy – Obywatel na pierwszym miejscu, która odbędzie się siedemnastego i osiemnastego września w Jarosławiu.
Usłysz nasze głosy.